Cześć, witajcie na moim kanale PyrusX. Dzisiaj gramy oczywiście w Fortnite'a. Już sobie lądujemy. O, ale mam laga znowu. Co to się tak tnie? Boże święty. Dobra, zostaw suba, łapę w górę. No i na razie tu lipa jest straszna, nic tu nie mam. Do góry jest skrzynia, skrzynia jest do góry. I jedzie we mnie brygada, którą chyba nie ogarnę w taką ilością broni. O Boże. O Boże, co tu się stało? Weź koleś, nie wal we mnie tak. Muszę łyknąć. No i gdzie oni są? Mam mało broni, no. Jezus. Ło, złomek. No, Jezus Maria, ten sezon jest tak... Sorry, że nic nie mówiłem przez chwilę, ale musiałem się skupić. Gonić ich, czy nie gonić? Gonię tam. Przesiądę się i zaraz będę walił. No. To nie muszą cały czas jechać. To jest dobre. Wręcz idealne. No i co? Gdzie tamten pojechał? Gdzie on jest? Już tam jest, Jezus.